Epicki ziomek? Dużo powiedziane, jak na gościa o ksywie Rożek.
Siema, dzisiaj będę odpowiadać na filmy chłopaków, bo nie wiem, czy wszyscy widzieli, może nie, może tak, ale Mike i Naki nagrali na temat moich wyczynów filmy. 2 dni temu nagrali. Troszkę zwlekałem z odpowiedzią, nie ukrywam, ale były lekkie turbulencje pomiędzy. Ale już nie przedłużajmy. Tak. W filmie Mike'a Mike mówi, jeżeli chodzi o mnie, mówi o tym, że
Koledze Rożkowi nie udało się stawić vloga numer 3 na czas. Z powodów, nie z powodu dlatego, że on coś zjebał, tylko z takiego powodu, że po prostu YouTube coś odwalił. I no okej, nie? To zdarza się, tak? Aczkolwiek moim zdaniem to nie wrzucaj filmów po prostu po 23, tylko staraj się to zrobić przed 23, właśnie gdyby coś takiego się wydarzyło.
No i się zgadzam z tym, nie powinienem wrzucać filmów po 23, no bo jak widać, może się wydarzyć, że no po prostu coś się stanie, co będzie poza moją kontrolą, więc powinienem po prostu no pomyśleć. Nie pomyślałem, głupio, nauczyłem się na swoim błędzie. Tyle. Zgadzam się w pełni tutaj z Mike'iem. Mike potem mówi o tym, że w moim filmie challenge'owym zjadłem za mało bananów i Sprite'a. Nie postarałem się. No i powiem szczerze, po prostu no nie do końca byłem pewien, jak zrobić challenge. Myślałem, że jeden banan i trochę Sprite'a wystarczy. Tak się dowiedziałem, nie starczyło. No i też uważam, że hej, to jest też totalnie jakby... No też się z tym zgadzam. W sensie z filmem Mike'a się zgadzam. Jeszcze mówi Mike o tym, że filmy są krótkie, że...
I napisałem w opisie literalnie połowa Meneli. Dokładnie wygląda to w ten sposób. Literalnie połowa Meneli, źle się czuję, minuta filmu. Na końcu jeszcze powiedziałem, dobra, minuta minęła, to w zasadzie już odbębnione. Też może nie wszyscy to zauważyli, ale jest to nawiązanie do praktycznie połowy uczestników. Mamy zasadę, że no, film powinien trwać powyżej minuty, ale jest bardzo dużo filmików, które trwają albo minutę, albo trwają minutę, nie wiem, 20 sekund.
Myślę, że wartością filmów na daily jest to, że one są codziennie, a nie to, że są ja jakoś, no to, z tym się akurat trochę nie zgadzam. Myślę, że muszę o tym pomyśleć albo musiałbym o tym porozmawiać z kimś. No i to tyle, jeżeli chodzi o film Mike'a. Raczej z większością, co Mike mówi w filmie, no to się zgadzam. Naki też nagrał na mnie film strasznie nudny, szczerze, w sensie 18 minut, komu by się to chciało oglądać. No ja oglądałem, no bo film jest o mnie, więc warto by usłyszeć, co o mnie mówią na mieście. No i Naki mówi tam, Że ogólnie słabo, że dopiero trzeciego dnia wstawiłem długi film. No i wytłumaczenie jest proste. Miałem wtedy w środę zaliczenie materiału i musiałem się uczyć i no nie dałem rady w poniedziałek ani we wtorek, dałem radę w środę. No mniej więcej potem mówi to samo co Mike, że głupio, że się wyłożyłem, ale trochę nie moja wina, ale trochę moja wina. Tak. I Naki też mówi, że challenge, który zrobiłem, Sprite and Banana Challenge, był słaby i że mógłbym się bardziej postarać. I też się z tym zgadzam, w sensie, no tutaj znów się powtarzam. Zgadzam się z tym, myślę, że powinienem zjeść więcej bananów, napić się więcej Sprite'a. Naki też mówi o pewnej aferce, że na filmie się zaczęły dziać dziwne akcje, takie jak dodawanie filmików do playlist o dziwnych treściach, filmików o dziwnych treściach, w sensie tam jakieś golenie, no, niefajna sprawa. Nie umiem się z tego wytłumaczyć szczerze, no bo nie mam jak do końca. No jedyne, co to mogę powiedzieć, że to po prostu nie ja zrobiłem. No bo to nie ja zrobiłem. Co tam jeszcze mówi? Mówi, że o wyłączeniu komentarzy, o tych dziwnych akcjach też mówi, że komentarze są wyłączane i jest taka trochę narracja, że to może ja robię, że ja wyłączyłem pod challenge'em komentarze, bo nie chciałem konstruktywnej krytyki. Otóż znów, nie jest tak. Nie wyłączyłem komentarzy. Sam pod koniec prawie każdego filmu proszę, żeby napisać komentarz. No i też jakoś nie ukrywam, że challenge został zrobiony źle. Nie wiedziałem, że challenge był zrobiony źle, teraz wiem, że challenge został zrobiony źle. No i też, tak jak mówię, nie mam zbytnio powodu, żeby wyłączać na swoich filmach komentarze. Tym bardziej nie mam powodu, żeby wyłączyć na innych ludziach komentarze, w sensie po prostu. Ostatnią rzeczą, jaką Naki porusza w swoim filmie, jest... W sensie nie porusza, ale Naki chyba dwa razy próbuje napisać komentarz pod filmem, ale się boi. Naki. Naki. Wiesz, co ja ci powiem, Naki?
Tyle ci powiem, Naki. No. I to jest chyba wszystko, co o mnie powiedziano w tych filmach. Nie wiem, tutaj mam jakieś różne notatki, ale może jak czegoś zapomniałem, to jeszcze dopowiem później. No się zgadzam, że jakby kilka rzeczy nie zrobiłem najlepiej. I no powodów jest kilka. Za chwilę mam maturę i się przygotowuję do tej matury. Też po prostu no nie będę mówić, że ja ogarniam wszystko. Wielu rzeczy nie ogarniam i wielu rzeczy się uczę. I dzięki, chłopaki, że nagraliście te filmy. To bardzo wartościowe, że wyraziliście swoją opinię. No. I tak jak parę filmów temu mówiłem, żeby... Mówiłem, zapowiadałem Q&A, to teraz będzie dokładnie to. Bo napisaliście komentarzów całkiem sporo. Pierwsze pytanie, jakie widzę. Saint Razor pyta się, jakie są najbardziej epickie gry wideo? I myślę, że najbardziej epickie gry wideo to są takie, które wam się najbardziej podobają. W sensie, ja mogę powiedzieć, ostatnio bardzo mi się podoba Fallout New Vegas. Lubię też grać w Fortnite'a i w Kloce. Ale myślę, że nie ma takiego jednego kanonu. W sensie myślę, że na przykład jakieś takie gry typu Hearts of Iron by mnie po prostu nudziły. Nie wiem. Najbardziej epickie gry to są takie, które wam się po prostu podobają. Filip Tomczyk się pyta, ile wynosi masa atomowa polonu. Powiem ci, Filip Tomczyk, nie mam pojęcia. W sensie, ja nie wiem. Musisz się spytać kogoś bardziej kompetentnego. Sorry. Czy masz jakieś gry na telefon? Mam. Mam Plants vs. Zombies mam pobrane na telefonie. Czasami gram. Czasami się zdarza. Tak. Czy widziałem kiedyś automobil? Nie jestem pewien, bo jeżeli chodzi ci o automobil, w sensie, że samochód po prostu, To tak. Jeżeli chodzi ci... Musisz wytłumaczyć w komentarzu następnym. To ci może lepiej odpowiem na to pytanie. Która gra lepsza? Gothic czy Wiedźmin? W Wiedźmina grałem tyle co nic, a w Gothica to w ogóle. Nie wiem. Zadajecie bardzo trudne pytania. W sensie pytania, na które ja do końca nie mam odpowiedzi. Czy mam mleko? Powiem szczerze, nie wiem. Musiałbym wstać, pójść do kuchni, a trochę mi się nie chce. Jakub Lebon pyta się, ja też mam pytanie do Q&A, kiedy Minecraft Let's Play? Jakub Lemon? Nie wiem, kiedy Minecraft Let's Play. Przed chwilą byłem w kuchni i sprawdziłem i jest mleko w domu. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego daily. Żałuję, że musiałem zrobić ten challenge 3 razy. Do zobaczenia jutro.